Z Księgi Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Ja, Jan, ujrzałem niebo nowe i ziemię nową, bo pierwsze niebo i pierwsza ziemia przeminęły i morza już nie ma. I miasto święte, Jeruzalem nowe ujrzałem, zstępujące z nieba od Boga, przystrojone jak oblubienica zdobna w klejnoty dla swego męża. I usłyszałem donośny głos mówiący od tronu: Oto przybytek Boga z ludźmi i zamieszka wraz z nimi, i będą oni Jego ludem, a On będzie Bogiem z nimi. I otrze z ich oczu wszelką łzę, a śmierci już odtąd nie będzie. Ani żałoby, ni krzyku, ni trudu już odtąd nie będzie, bo pierwsze rzeczy przeminęły. I rzekł siedzący na tronie: Oto czynię wszystko nowe. Coraz to nowsze modele wszystkiego, nawet aparatów i kamer. I można ulec takiemu złudzeniu, że rozwój techniczny to jest rozwój człowieka. Ale okazuje się, że ten rozwój techniczny powoduje taką myśl: oni bez Boga, człowiek bez Boga. A Bóg przez apostoła Jana mówi, że czyni wszystko nowe, bo jest Bogiem z nimi, Bogiem z nami. A więc to jest nowość. Nowa ziemia i nowe niebo to te, które są znowu ukierunkowane na Boga jako cel.